Panie premierze, mówił pan o tym, że budujemy silną armię jako swoją odpowiedź też na to, co się dzieje, na, na sytuację. Chciałem zapytać pana o raport Najwyższej Izby Kontroli, która wczoraj no, w tym raporcie negatywnie oceniła przygotowanie podstaw funkcjonowania Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych. No to jest to pozabudżetowe czy dodatkowe do budżetu dopalacz, jeśli chodzi o finansowanie armii. No i znów, to jest tak naprawdę bardzo poważny konkret, co będzie, jak to będzie wyglądało za dziesięć czy piętnaście lat, kiedy będzie trzeba te pieniądze spłacić, bo N I K wytyka, zresztą eksperci, e, którzy piszą o zbrojeniach, też na to zwracają uwagę, za te dziesięć lat to te pieniądze będą ogromne do spłaty.
No tak, tylko że my się nie martwmy, co będzie za dziesięć, za piętnaście lat, bo eksperci dzisiaj mówią, że wojna grozi nam i, i może wybuchnąć w perspektywie dwóch, trzech lat, a nie dziesięciu, piętnastu. Chyba ja jako historyk zawsze odnoszę to do tego, co było, bo historia jest nauczycielką życia, a często o tym zapominamy. Patrzę na okres międzywojenny, kiedy właśnie kierowano się takimi zasadami, że nie możemy zbyt wiele wydawać na armię, na budowanie siły polskiego państwa, bo musimy dbać w perspektywie czasu o stan polskiego budżetu. No, powiem tak, po wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stan polskiego budżetu mało kogo chyba w Polsce interesował. Naprawdę nie bądźmy naiwni, nie bądźmy głupi. No, Najwyższa Izba Kontroli to jest absolutnie skompromitowana dzisiaj instytucja pod rządami Mariana Banasia. Z nadzieją przyjmuję to, że przychodzi nowy szef Najwyższej Izby Kontroli, bo to jest człowiek, którego poznałem, z którym współpracowałem, państwowiec i człowiek, który daje szansę na to, że odbuduje autorytet Izby.
I zgłosiła go koalicja rządząca. To jest dopiero historia, że wy się zgadzacie.
Zgłosiła go koalicja rządząca. No muszę powiedzieć, panie redaktorze, no, czasami nawet najgorszej koalicji, najgorszemu rządowi zdarzy się zrobić coś mądrego. No to jest wyjątek od zasady, bo ta koalicja zasadniczo robi rzeczy głupie i złe, szkodliwe dla Polski, ale w tym przypadku rzeczywiście ten kandydat był niezły. Poparliśmy go przecież w głosowaniu sejmowym, wycofaliśmy naszego kandydata. W, ja pana ministra, prezesa w tej chwili Haładyja bardzo cenię i mam nadzieję, że takie niemądre raporty już nie będą opuszczały tej izby.
Ale może, może panie premierze, to jest też nie, nie tyle niemądry raport, co raport, który powinien być alarmem. Może to, te pieniądze, które szukamy na zbrojenia i które trzeba wydawać, powinniśmy szukać nie w zadłużeniu, które za dziesięć lat przyjdzie nam spłacać w gigantycznym stopniu. Nie wiem, kto to wtedy dźwignie, jaki budżet, tylko powiedzieć dzisiaj sobie, jak proponuje, jak proponuje choćby Ludwik Kotecki, zróbmy podatek wojenny, zróbmy coś, co mogłoby powiedzieć uczciwie Polakom. Czeka nas może dwa, może trzy, może pięć lat krwi, potu i łez. Trzeba zacisnąć pasa, trzeba zapłacić trochę więcej, bo musimy się zbroić.
Panie doktorze, w, nie ma, myślę, dzisiaj takiego społecznego przyzwolenia tego, żeby jeszcze mnożyć obciążenia, a w, w budżecie normalną drogą się tych pieniędzy nie znajdzie. No, budżet dzisiaj jest w stanie ruiny, można powiedzieć, po dwóch latach rządów koalicji trzynastego grudnia mamy gigantyczną dziurę budżetową. Zadłużenie rośnie w sposób rzeczywiście niekontrolowany już chyba w tej chwili.
Tylko ten fundusz to też jest zadłużenie, nie, panie premierze?
No tak, ale to jest, no, można powiedzieć, coś, co jednak nie przejadamy, tylko jest ważne, potrzebne i służy naszemu bezpieczeństwu. Znaczy, no, to jest rzeczywiście taka ocena, bardzo realna ocena w tej chwili potrzeb. Naprawdę, w, kiedy mam nadzieję, wyborcy dadzą szansę nam rządzić Polską, to my naprawimy ten budżet, tak jak to zrobiliśmy po roku dwa tysiące piętnastym, gdzie przejęliśmy go też w stanie naprawdę opłakanym. Udało się ten budżet naprawić, zrobimy to ponownie i wtedy naprawdę spłata tych, tego zadłużenia, o którym mówimy, nie będzie aż takim problemem, jak to się dzisiaj wydaje.
No nie wiem, do dwa tysiące trzydziestego piątego roku koszty pożyczek lub emisji obligacji wyniosą czterysta trzy miliardy złotych, choć jednocześnie zaplanowano zasilenie funduszu kwotą czterdziestu sześciu miliardów, co pozwoli pokryć niespełna dwanaście procent potrzebnej kwoty.
No tak, to te czterysta trzy miliardy złotych to jest kwota ogromna oczywiście, ale jeśli weźmiemy pod uwagę, że ten rząd generuje w tej chwili deficyt budżetowy na poziomie, no w tym roku będzie to zapewne ponad trzysta miliardów złotych, bo zapowiedziane jest oczywiście nieco mniej, dwieście chyba osiemdziesiąt siedem z tego co pamiętam miliardów, ale już wiemy, że będzie to, będzie to powyżej trzystu miliardów.
Będzie więcej, jak zawsze.
W, no to widzimy, że wystarczy naprawdę ten budżet w, postawić na nogi, zredukować ten deficyt budżetowy, żeby spłata tych czterystu miliardów w przyszłości naprawdę w perspektywie wielu lat w tej chwili nie wyglądała już tak groźnie, więc naprawdę ważne jest w tej chwili dobre prowadzenie polityki budżetowej. Ten rząd tego nie potrafi, dlatego no, im prędzej odejdzie, tym będziemy mieli rzeczywiście z tym mniejszy, mniejszy problem.